Cześć, miło mi, że jesteś. Witam Ciebie na kanale Pracownia Samorozwoju. Ja jestem Marta, a tutaj na kanale uczymy się kształtować lepsze i bardziej świadome życie. W dzisiejszym odcinku chciałabym Ciebie serdecznie zaprosić do medytacji z siódmą czakrą, czyli z czakrą korony. Ta praktyka pomoże Ci połączyć się ze źródłem życia, pomoże Ci otworzyć się na przepływ energii witalnej i na pełnię samorealizacji. Czakra korony odpowiada za zrozumienie świata, za odkrywanie sensu i celu życia. Czakra korony jest kojarzona z kolorem fioletowym, a jej punkt energetyczny znajduje się na czubku Twojej głowy. Zaczynajmy. Znajdź ciche i spokojne miejsce. Usiądź lub połóż się w wygodnej pozycji. Powoli zamknij oczy. Zacznij koncentrować się na swoim oddechu. Głęboki wdech i spokojny wydech. Jesteś obecna. Głęboki wdech i spokojny wydech. Otwierasz się na pracę ze swoją intuicją. Głęboki wdech i spokojny wydech. Wyobraź sobie, że siedzisz na wygodnym dywanie. Dywan ten znajduje się w bardzo cichym miejscu, pod otwartym niebem. Gdy patrzysz w górę, widzisz ogromną czarną przestrzeń z tysiącami gwiazd migoczących na niebie. To jest kosmos, nieskończony ocean kosmicznej mądrości i energii.
Poczuj, jak Twoje ciało stopniowo łączy się z tą przestrzenią kosmiczną. Tak jakby Twoja skóra była tylko cienką barierą, która oddziela Cię od wszechświata. Poczuj, jak Twoje ciało stopniowo łączy się z tą przestrzenią kosmiczną. Poczuj, jak Twoje ciało staje się lekkie i unoszące się, otwarte na przyjęcie boskiej energii. Teraz skup swoją uwagę na koronie Twojej głowy. Wyobraź sobie, jak otwiera się, tak jak kwiat lotosu, promieniujący jasnym światłem, gotowy na połączenie z kosmiczną świadomością. Poczuj pełne otwarcie, pełen rozkwit. Teraz, kiedy Twoja czakra korony jest otwarta, pozwól sobie na spływanie boskiej energii z kosmosu. Wyobraź sobie strumień białego lub złotego światła, który spływa z gwiazd na niebie, przemieszczając się prosto do Twojej głowy. To jest energia wszechświata, energia boskiej mądrości i miłości.
Poczuj, jak ta energia rozprzestrzenia się przez Twoje ciało, dotykając każdej komórki i wypełniając Cię poczuciem pokoju i harmonii. Teraz jesteś w pełni połączony z kosmosem, zatopiony w nieskończoności wszechświata. Powtarzaj za mną w myślach bądź na głos. Przyjmuję energię boskiej mądrości. Jestem otwarty na połączenie z duchowym wymiarem. Moja intuicja prowadzi mnie do odkrycia głębszego sensu i celu mojego życia. Jestem w harmonii z kosmiczną świadomością. Energia fioletowej czakry korony stopniowo się rozszerza. Obserwuj, jak krystaliczna przejrzystość tej czakry wypełnia całą okolicę czubka Twojej głowy. Czakra korony otwiera się coraz bardziej. Powtarzaj za mną w myślach bądź na głos. Otwieram się na inspirację i duchowe przewodnictwo. Ufam temu, co nadejdzie. Łączę się z wyższym ja. Jestem jednością ze wszechświatem.
Jeżeli czujesz jakikolwiek opór przed otrzymaniem energii ze wszechświata, jeżeli czujesz jakąkolwiek blokadę przed przyjęciem kosmicznej świadomości, to właśnie teraz jest czas, aby je uwolnić. Wszystkie blokady związane z przyjmowaniem, z otrzymywaniem wyższego prowadzenia stopniowo rozpuszczają się i odchodzą. Znika wszelki opór. Poddajesz się wyższemu prowadzeniu. Intensywnie fioletowa energia zaczyna swobodnie przepływać przez obszar nad czubkiem Twojej głowy. Czakra korony staje się coraz większa, jaśniejsza i bardziej ożywiona. Fioletowa energia świeci intensywnie. Wypełnia całego Ciebie. Wypełnia pokój, w którym się znajdujesz. Wypełnia cały budynek. Wypełnia całą przestrzeń. Wypełnia cały wszechświat. I woła: wszystko, czego potrzebuję, jest we mnie. Wracaj do skupienia się na oddechu. Głęboki wdech i powolny wydech. Energia czakry korony jest w tobie. Głęboki wdech i powolny wydech.
Rozumiesz prawdziwy sens i cel życia. Głęboki wdech i powolny wydech. Podziękuj sobie za poświęcony czas, za pracę nad otwarciem czakry korony. Oddychaj w swoim tempie, a kiedy będziesz gotowy, otwórz oczy i wróć do codzienności. Do codzienności, w której doświadczasz pełni samorealizacji.